Na drodze wiary pojawiają się wyzwania, które wystawiają naszą duchową siłę na próbę. Jednym z tych wyzwań, o którym rzadko mówi się otwarcie, a z którym wielu w ciszy się zmaga, jest masturbacja. Dziś przyjrzymy się temu tematowi z chrześcijańskiej perspektywy, aby dać jasność tym, którzy pragną żyć zgodnie z wolą Bożą. Świat duchowy nie jest mitem. To rzeczywistość, która jest tak obecna jak powietrze, którym oddychamy. Na tym niewidzialnym poziomie toczy się nieustanna walka między siłami dobra i zła. I chociaż tej walki nie widać fizycznymi oczami, jej skutki objawiają się w naszym umyśle, naszych emocjach i naszych decyzjach. Jednym z najcichszych, ale najpotężniejszych narzędzi, które siły zła wykorzystują, by oddalić nas od Boga, jest właśnie masturbacja. Może wydawać się nieszkodliwą, prywatną praktyką, a nawet być usprawiedliwiana przez współczesne społeczeństwo. Na poziomie duchowym może jednak mieć głębokie konsekwencje. Masturbacja nie była częścią pierwotnego Bożego planu dla człowieka. Nasze ciało zostało stworzone jako świątynia Ducha Świętego, a seksualność jako święty dar zarezerwowany dla zjednoczenia między mężczyzną a kobietą. Kiedy korzystamy z tego daru poza tym kontekstem, zniekształcamy jego boski cel. Masturbacja staje się wtedy otwartymi drzwiami dla pożądliwości, nieuporządkowanych pragnień i nieczystych myśli. Nie jest niczym niezwykłym, że osoby praktykujące ją mają dziwne sny seksualne z nieznajomymi lub znanymi osobami, które w rzeczywistości są jedynie duchowymi projekcjami, na które wpływają złe istoty. Te duchy wykorzystują emocjonalną wrażliwość tych, którzy czują się samotni, sfrustrowani lub przestraszeni, aby zaszczepić im nieczyste myśli i potajemnie skłonić ich do grzechu. Wielu wierzących zgłasza, że po masturbacji odczuwa głębokie poczucie wstydu, poczucie porażki, bycia nieczystym. Te uczucia nie pochodzą od Boga. To są podszepty wroga, który chce nas jeszcze bardziej oddalić od Bożej łaski, przekonując nas, że nie jesteśmy godni, by do niej powrócić. W ten sposób powstaje błędne koło. Najpierw pojawia się pokusa, potem upadek, następnie poczucie winy, a w końcu duchowe oddalenie. I przy tym nie zostaje uszkodzona tylko relacja z Bogiem. Przymusowa masturbacja może wpływać na nasze relacje międzyludzkie, podważając zaufanie, więź emocjonalną z innymi oraz nasze uczestnictwo we wspólnocie wierzących.
Oddalając się od naszych braci i sióstr w Chrystusie, tracimy duchowe wsparcie, którego tak bardzo potrzebujemy, by oprzeć się pokusom wroga. Z biblijnego punktu widzenia masturbacja nie jest co prawda wyraźnie wspomniana, ale jasno mówi się o czystości seksualnej. W Ewangelii Mateusza 5:28 Jezus wyjaśnia, że już samo pożądliwe patrzenie na drugą osobę jest cudzołóstwem w sercu, a w pierwszym liście do Koryntian 6:18-19 apostoł Paweł napomina, by uciekać przed niemoralnością seksualną i przypomina nam, że nasze ciało jest świątynią Ducha Świętego. Te nauki wzywają nas nie tylko do czystości, ale także do zachowania naszej duszy i ciała w świętości. Ponadto ta praktyka może pochłaniać cenny czas, który moglibyśmy poświęcić na modlitwę, czytanie Biblii lub służbę innym. Odbiera nam ona energię mentalną, emocjonalną i duchową oraz odciąga nas od celu, jaki Bóg ma dla naszego życia. Za każdym razem, gdy ulegamy, tracimy okazję do wzrostu, stania się silniejszymi i odzwierciedlania Chrystusa w naszym życiu. Masturbacja może mieć również fizyczne konsekwencje, jeśli stanie się nawykiem. Mogą one obejmować problemy skórne i nadwrażliwość w okolicach intymnych, a także zniekształcone postrzeganie seksu, co może prowadzić do trudności w małżeństwie lub przyszłych związkach. W niektórych przypadkach wykazano, że ta praktyka prowadzi do innych destrukcyjnych zachowań, takich jak uzależnienie od pornografii czy emocjonalne odcięcie się od otoczenia. Ale jest nadzieja. Bóg nie opuszcza nas w naszych zmaganiach. Przeciwnie, Jego łaska objawia się w pełni w naszej słabości. On zna nasze najgłębsze zmagania i pragnie nas uzdrowić, odnowić oraz poprowadzić do życia w pełni i świętości. Powstrzymywanie się od masturbacji to nie tylko kwestia moralna, lecz także duchowy akt oddania, dyscypliny i posłuszeństwa wobec Boga. Jeśli czujesz się uwięziony w tej praktyce, powinieneś wiedzieć coś podstawowego: nie jesteś sam. Wiele osób w milczeniu zmaga się z masturbacją i wierzy, że ich słabość jest zbyt wielka, by ją pokonać. Ale prawda jest taka, że Bóg nie powołuje cię do tego, byś od razu był doskonały, lecz byś z pokorą, wytrwałością i wiarą kroczył drogą do świętości. Jednym z najważniejszych kroków w tym procesie jest szczera skrucha. Uznanie, że masturbacja wpłynęła na twoje życie duchowe i relacje z innymi, nie jest oznaką porażki, lecz dojrzałości i szczerości. Skruszonego i pokornego serca, jak mówi Biblia, Bóg nie odrzuca. Psalm 51, 17. Ale skrucha nie powinna ograniczać się tylko do poczucia winy.
Bóg nie chce, abyśmy byli przygnieceni żalem, lecz byśmy nasze upadki wykorzystywali jako motywację do powstania silniejszymi. Tutaj wkracza Boża łaska, ten niezasłużony dar, który oczyszcza, przemienia i odnawia. Jeśli wyznajemy nasze grzechy, Bóg jest wierny i sprawiedliwy, aby nam przebaczyć i oczyścić nas z wszelkiej nieprawości. Pierwszy list Jana, rozdział 1, werset 9. Modlitwa jest kluczowa nie tylko jako rytuał, lecz jako szczery dialog z Bogiem. Rozmawiaj z Nim o swoich zmaganiach. Proś Go o siłę, prowadzenie i pokój. Opowiedz Mu, co popycha cię do tej praktyki, o momentach słabości, o myślach, których nie możesz kontrolować. Im bardziej otwierasz swoje serce w modlitwie, tym bardziej napełniasz się Bożą obecnością i tym mniej miejsca zostaje na pokusy. Ważne jest także, aby zidentyfikować czynniki wyzwalające. Kiedy odczuwasz najsilniejszą potrzebę masturbacji? Czy dzieje się to, gdy jesteś sam, gdy jesteś zestresowany, po obejrzeniu określonych treści w mediach społecznościowych? Kiedy znasz te momenty, możesz je przewidzieć i poszukać alternatyw. Wypełnij te luki na przykład czytaniem Biblii, psalmów, słuchaniem chrześcijańskiej muzyki, spacerami na świeżym powietrzu lub rozmowami z wierzącymi osobami. Otaczanie się wspólnotą duchową to również ważny krok. Wielu próbuje walczyć z pokusą samotnie, ale Biblia uczy nas, że we dwoje jest lepiej niż w pojedynkę. Księga Kaznodziei, rozdział 4, werset 9. Posiadanie kogoś, komu można zaufać i z kim można porozmawiać, na przykład dojrzałego przyjaciela w wierze lub duszpasterza, może zrobić ogromną różnicę. Dzielenie się swoimi zmaganiami nie czyni cię słabym, lecz ludzkim. Pozwala ci to również być wspieranym przez miłość i mądrość innych w najtrudniejszych chwilach. Kolejnym skutecznym środkiem jest odnowa ducha. W liście do Rzymian, rozdział 12, werset 2, jesteśmy zachęcani, by nie upodabniać się do tego świata, lecz przemieniać się przez odnowienie umysłu. To oznacza, że musimy zmienić sposób, w jaki myślimy o seksualności, o sobie samych i o Bożym planie dla naszego życia. Zastępuj myśli pożądania lub poczucia winy fragmentami Biblii, które potwierdzają Twoją tożsamość jako dziecka Bożego, Twój wieczny cel oraz moc Ducha Świętego, który w Tobie mieszka. Na poziomie fizycznym i emocjonalnym rezygnacja z masturbacji niesie ze sobą wiele korzyści. Poprawia koncentrację, poczucie własnej wartości i jasność umysłu, a także wzmacnia zdolność do prowadzenia zdrowych i zrównoważonych relacji.
Kiedy potrafisz kontrolować swoje ciało, możesz również zapanować nad innymi obszarami swojego życia, które wcześniej wydawały się być poza kontrolą. Jednak poza aspektem fizycznym najważniejszą korzyścią jest odbudowanie więzi z Bogiem. Kiedy żyjemy w czystości, stajemy się bardziej otwarci na Jego głos, bardziej podatni na Jego wolę, bardziej wypełnieni Jego pokojem. Pokusa może powrócić, ale różnica polega na tym, że nie jesteś już tą samą osobą. Teraz wiesz, że istnieje lepsza droga. Doświadczyłeś już wolności, która płynie z życia w posłuszeństwie. Pamiętajmy też, że Biblia nie wzywa nas do życia w ucisku, lecz do życia pełnego sensu. Seksualność nie jest niczym złym. Została stworzona przez Boga, ale ma swoje święte miejsce i święty czas – małżeństwo. To właśnie tam objawia się pełnia miłości, całkowite oddanie, zjednoczenie ciała i duszy. Masturbacja natomiast jest często próbą wypełnienia emocjonalnej lub duchowej pustki chwilową przyjemnością, która później pozostawia jeszcze większą pustkę. Z Bożą pomocą możemy przerwać ten krąg. Zwycięstwo nad masturbacją jest możliwe nie dzięki własnej sile, lecz dzięki mocy Ducha Świętego, który działa w nas. Za każdym razem, gdy pokonujemy pokusę, zbliżamy się do człowieka, którym według Bożej woli mamy się stać. Jeśli to przesłanie w jakikolwiek sposób cię poruszyło, poświęć chwilę, aby się nad nim zastanowić, pomodlić się i jeśli chcesz, podzielić się nim z kimś, kto tego potrzebuje. Pamiętaj, Bóg nie odwraca się od ciebie z powodu twoich błędów, lecz przychodzi do ciebie, aby cię odnowić. I z Jego pomocą możesz żyć w wolności, obfitości i pokoju. Wesprzyj nas, subskrybując nasz kanał i włączając powiadomienia. Dzięki temu będziemy mogli nadal dzielić się słowami, które umacniają twoją wiarę. Niech Bóg cię błogosławi.